Hej, ja nazywam się Barry i witam was w kolejnym odcinku z naszej ulubionej serii Zagrajmy w Gothic dwa. Noc Kruka, naturalnie. Eee, o, wilkuś. Ja poza odcinkami sobie podeszłem pod klasztor. Jesteśmy pod klasztorem. Dokładnie w tym miejscu. A, muszę mapę zmienić. Jest to mapa. Gdzie są mapy? Tu są mapy. Mapa terenów Khorinis. To chyba to. E, coś tu się, coś tu się... A, bo Skip nam zaznaczył, gdzie jest ta wieża. A, sorki za tą e, tutaj cięcie. Niestety e, e, rozmawiałem z pewną osobą, e, ale w międzyczasie w ogóle przylazł do nas poszukiwacz. E, ej, nie chcę nic mówić, ale to drugi, który nas już łapie, a w sumie chyba trzeci albo czwarty. Więc nie fajnie. Ten chyba nas może wyleczyć, oby. E, mamy tutaj Iskotaraż, Isgaroch.
Pobłogosław mnie.
Błogosławię cię w imieniu Innosa.
A to było.
Pokaż mi.
No tu też nic ciekawego. Myślałem, że jakaś rozmowa będzie ciekawa. Jednak nie, jednak nic ciekawego. Ja bym się podleczył, ale nie chcę wam tego na odcinku pokazywać, bo to nudne jest. E, w ogóle strasznie już mało nam zadają ci poszukiwacze. Ta zbroja jest dosyć O P. Mówię, fajnie, ciekawe, czy jest, czy jest możliwość noszenia tej zbroi drugiej. E, wiecie, tej, co ma Lord Hagen i w ogóle ci wyżsi stopniem. E, nie wiem, to się w ciągu... No jak będziemy grali. E, wiem, że jak się gra najemnikiem, to się zostaje łowcą smoków. O, Jorgen. Coś z tym Jorgenem było.
Ej, ty! Ej, ty! Byłeś kiedyś w klasztorze?
Może. A czemu pytasz?
Ciągle przyjmują tam nowych ludzi? Nie wiem już, do kogo mógłbym się zwrócić.
Skąd pochodzisz?
Kiedyś byłem kapitanem wielorybniczego statku. Mój dom jest na morzu. Parę miesięcy temu piraci posłali moją Magdalenę na dno.
I od tej pory tkwię na tej wyspie. Próbowałem zaciągnąć się na jakąś łajbę, ale przez cały ten czas nie widziałem tu nawet spróchniałego czółna. Jedyny statek w Khorinis to ten przeklęty królewski galeon. Ale tam mnie raczej nie przyjmą. Więc co mam robić? W mieście nie ma dla mnie pracy. Próbowałem chyba wszystkiego.
No, może można się dołączyć do piratów.
Lepiej zejdź z drogi.
Ech, bez obaw. Zdążyłem już zauważyć, że od paru dni jest tu cholernie niebezpiecznie.
Co masz na myśli? Ciekawe, ciekawe, zobaczymy. Z tego co pamiętam, e, skradli. E, zostało skradzione oko Innosa, ale nie mam pewności, znaczy na pewno.
Aż trudno w to uwierzyć. Naprawdę jesteś teraz paladynem?
Jak widzisz,
Ho, ho! Mając kogoś takiego po swojej stronie, nie musimy się już chyba obawiać armii Beliara. Ktoś, kto rozprawił się ze śniącym, nie będzie miał kłopotów z byle garstką orków.
orkowie to najmniejsze z naszych zmartwień.
Tak, wiem, ale dobrze cię mieć po naszej stronie.
W porządku.
Co robisz w klasztorze? Czekaj, niech zgadnę. Chcesz pobierać nauki od magów ognia?
Być może.
Wiedziałem! Najlepiej porozmawiaj z Mardukiem. To on zajmuje się zwykle paladynami. Znajdziesz go przed kaplicą.
Muszę się dostać do klasztoru. To bardzo pilne.
W porządku. Masz tu klucz.
No a gdy jesteśmy najemnikiem, to po prostu mówimy, że to bardzo pilne i podejrzę, że oko Innosa jest ważne, żeby pokonać smoki. I wtedy on nam daje klucz, ale mówi, że nie powinien, ale że tam ważne jest i nam daje. To to nie ma znaczenia, po której stronie jesteśmy. A paladyni i ci mają dostęp po prostu. No ci mają najwcześniej do klasztoru, bo oni tutaj mają misję, co nie? <laughs>
Jakim cudem udało ci się tak szybko dostać do klasztoru?
Głupie pytanie. Prześlizgnąłem się przez przełęcz i udałem się wprost do klasztoru. Ominięcie niektórych z pilnujących przełęczy bestii nie było proste, ale koniec końców poszło mi łatwiej niż się spodziewałem.
Wiesz może, gdzie są pozostali?
Gorn całkiem nieźle zniósł pobyt w więzieniu Garonda. W każdym razie zamierzał zajrzeć do Lee i dowiedzieć się, co słychać na farmie. Jak go znam, odbija sobie teraz z nawiązką długie dni postu w więzieniu. Założę się, że nieźle już spustoszył spiżarnię najemników. Diego mamrotał coś o wyrównaniu rachunków, ale nie wiem, o co mu chodziło. Podejrzewam, że wrócił do miasta. Znasz go przecież. Zawsze szuka okazji do zarobku.
W trójce na zakończeniu, na outro, nie wiem, czy moje... Jeśli ktoś nie przechodził Gothica trzy, to proszę zamknąć uszy na pięć sekund, przewincie sobie na dziesięć. Było właśnie, że e, ten sam tekst był od jego. E, tak.
Możesz mi coś powiedzieć o tych zakapturzonych postaciach?
Niestety nie, ale mam co do nich bardzo złe przeczucia. Lepiej nie wchodź im w drogę.
Wręcz przeciwnie, to jest darmowy exp, ziomek. Tylko muszę uważać, żeby na mnie klątwy nie walnęli. I powinno być git. Hmm. Chodzimy do środka.
Żadna wielka sprawa.
No, jest nieźle.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Widzę, że zdecydowałeś się walczyć po naszej stronie.
Trzymam się od tego z daleka.
Cieszy mnie to. Przyda nam się każda pomoc.
Nie musisz o to pytać.
Powinieneś od razu udać się do Marduka. To on przygotowuje paladynów do walki.
Ciągle to samo.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Czy masz dla mnie coś jeszcze?
Ciągle to samo.
Tak, jako członek biblioteki posiadasz do niej klucz. W bibliotece znajdziesz braci Karasa i Hyglasa.
Wszystko jest możliwe.
Jeśli chcesz, możesz z nimi porozmawiać.
Żadna wielka sprawa.
Kto ci to powiedział?
Lasa. Ej, idź pan.
Powinien był wiedzieć lepiej.
E, dobra, no trzeba przejść po wszystkim.
Tak, nie pyta.
Hej, ty! Jak leci?
W końcu to była jego decyzja.
Dziękuję Innosowi, że mogę przebywać tutaj, w klasztorze.
Naprawdę myślisz?
Kurde, chciałem sobie kiedyś Gothica przejść magiem.
Mogę...
Hej, ty!
Co mogę dla ciebie?
Czy masz dla mnie coś ciekawego?
Hmm, nie.
E, bo po prostu, no...
Hej, ty!
Wcześniej.
Ale nie lubię grać magami strasznie w grach, nie wiem.
Jak tam owce?
I tak
A jak ci się wydaje? Chodzą sobie i skubią trawę.
To się nigdy nie zmieni.
Zastanawiam się, co się dzieje na zewnątrz. Magowie wydają się niespokojni.
biedakowi można tylko współczuć.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Po kraju wędrują dziwni przybysze w czarnych szatach.
Nikt nie chce wiedzieć.
Co masz na myśli? Jacy przybysze?
Nikt nie wie, skąd się wzięli.
Nic tego nie zmieni.
Noszą długie, czarne szaty i zakrywają sobie twarze.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Wygląda na to, że są jakiegoś rodzaju magami, a przynajmniej znają czary.
Biedakowi można tylko współczuć.
To brzmi niepokojąco. Mam jednak nadzieję, że Najwyższa Rada poradzi sobie z tym problemem.
Trzymam się od tego z daleka.
Tak jest napisane w świętych pismach.
W górniczej dolinie pojawiły się smoki.
Nie mów, że to nieprawda.
Wraz z armią orków oblegają oddziały królewskie.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Smoki? Zawsze myślałem, że istnieją jedynie w strasznych opowieściach.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Są prawdziwe, uwierz mi.
Znasz już moje.
Królewscy paladyni chyba sobie z nimi poradzą, prawda?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Zobaczymy.
E, w ogóle poszukiwacze e, mają pod maską e, twarze po prostu ludzi z obozu na bagnie, z jedynki, z bractwa.
Inoska.
E, po tym właśnie chyba ich po... Tylko mają chyba czerwone oczy. Możecie gdzieś sobie na pewno to wygooglować. Fajna no, ten, no...
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Witaj, synu. Od kiedy to jesteś paladynem?
Wszystko jest możliwe.
Tak na dobrą sprawę to dziesięć minut.
On myśli, że to takie łatwe.
Od niedawna.
A zatem witam cię w naszych szeregach.
Dokładnie to samo powiedziałem.
W nadchodzącej bitwie przyda się każdy, kto ma odwagę przeciwstawić się złu.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Cała nasza przyszłość spoczywa w rękach takich jak ty.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Niechaj Innos zapewni ci męstwo, będziesz go potrzebował.
Nikt nie chce wiedzieć.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Czym się zajmujesz?
Przygotowuję paladynów do walki z siłami zła.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Co to są siły zła?
Naprawdę myślisz?
Zło czai się wszędzie. Jest żywiołem Beliara, odwiecznego przeciwnika Innosa.
Nikt nie chce wiedzieć.
To wszechobecny mrok, który pragnie na zawsze pochłonąć światło
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Tego jest więcej, wierz mi.
Innosa. Beliar jest władcą ciemności, nienawiści i zniszczenia.
Nic tego nie zmieni.
Tylko ci pośród nas, którzy noszą w sercach święty ogień naszego Pana, będą mogli rozświetlić
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Przecież nic nowego.
mrok jego wiecznym płomieniem.
Nie mów, że to nieprawda.
Ale w klasztorze żyją jedynie magowie i nowicjusze.
Przecież nic nowego.
Zgadza się, w odróżnieniu od naszej społeczności koncentrującej się głównie na słowie
Żadna wielka sprawa.
Biedakowi można tylko współczuć.
Innosa, paladyni sławią przede wszystkim wielkie czyny naszego Pana.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
My reprezentujemy naukę Innosa, podczas gdy paladyni są jego wojownikami, ruszającymi do bitwy z jego imieniem na
Biedakowi można tylko współczuć.
Nie mów, że to nieprawda.
ustach i zwyciężającymi ku jego chwale.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Czy możesz mnie czegoś nauczyć?
Sam tak mówiłem.
Jestem ekspertem w dziedzinie magii lodu i pioruna. Mogę cię nauczyć, jak okiełznać ich moc.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Jednak szkolę jedynie magów.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Mówisz mi, co możesz zrobić, ale mówisz, że tylko magów.
Czego możesz mnie nauczyć?
Oczywiście nie mogę ci pomóc, mogę jednak przybliżyć ci istotę
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wszystko jest możliwe.
łaski Innosa i jego świętych darów. Poza tym będę cię przygotowywał do rytuału konsekracji miecza.
Widzi i słyszy się to i owo.
Nauczacie tu magii?
Wszystko jest możliwe.
Tutaj nauczamy tylko naszej magii. Ciebie interesuje zapewne magia paladynów, którą możesz studiować w mieście.
Nikt nie chce wiedzieć.
Krążą ostatnio różne plotki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Co to jest konsekracja miecza?
Jest to jeden z najświętszych rytuałów paladynów.
Biedakowi można tylko współczuć.
Podczas tej ceremonii święta moc Innosa przepływa przez miecz paladyna, obdarzając go
Nie musisz mi tego mówić.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
niewiarygodną mocą. Wyświęcony w ten sposób miecz towarzyszyć będzie paladynowi do końca jego dni jako
Dużo by mnie to kosztowało.
Naprawdę myślisz?
najcenniejszy skarb.
Co przez to rozumiesz?
Widzi i słyszy się to i owo.
Kiedy Innos opuszczał ten świat, zostawił ludziom cząstkę swojej boskiej mocy.
Nikt nie może występować przeciwko
Tylko nieliczni śmiertelnicy zostali obdarzeni przywilejem jej używania, na
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To przecież oczywiste.
chwałę Innosa i zgodnie z jego wolą.
A co konkretnie chcesz mi przybliżyć?
To żadna tajemnica.
Mogę ci wskazać ścieżkę Innosa. Mogę sprawić, że nią podążysz.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Tylko Innos wie, co jest
Może później.
Mm, błogosławienie miecza,
dobre, a co
Zawsze mile widziany.
Mnie nie musisz o tym.
a tu zwana konsekracją.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Chciałbym konsekrować mój miecz.
Jeśli jesteś zdecydowany, najpierw znajdź sobie magiczne ostrze.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Udaj się z nim do kaplicy i zmów modlitwę, podczas której poprosisz Innosa o łaskę i
Żadna wielka sprawa.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
wsparcie w bitwie przeciw siłom zła. Powinieneś również złożyć odpowiednią ofiarę.
To żadna tajemnica.
Jeśli Innos udzieli ci swojego błogosławieństwa, twój miecz zostanie konsekrowany.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Jaką ofiarę?
To przecież nic nowego.
Hmm, biorąc pod uwagę, jak ogromny dar dostajesz w momencie wyświęcenia, suma pięciu tysięcy złotych monet nie wydaje się
Nie musisz mi tego mówić.
To przecież oczywiste.
zbyt wygórowaną ceną. Oczywiście możesz dać więcej.
W końcu to była jego decyzja.
No, for sure.
Gdzie mogę zdobyć magiczne ostrze?
Krążą ostatnio różne plotki.
Spróbuj u kowala Harada.
Innos karze sprawiedliwie.
Dopóki paladyni przebywają na wyspach, to on zaopatruje ich w broń.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
No, będziemy coś myśleć.
Tak dalej być nie
Jakieś wieści?
Wróg najwyraźniej wkroczył już do miasta.
może.
Co masz na myśli?
Widzi i słyszy się to i owo.
Jeden z naszych paladynów, Lotar, został zamordowany na ulicy.
Tak jest napisane w świętych pismach.
W biały dzień! To zaszło za daleko.
Nikt nie chce wiedzieć.
Niestety obawiam się, że to może być dopiero początek.
Tak jest napisane w świętych pismach.
W końcu to była jego decyzja.
Bennett jest niewinny. Świadek kłamał.
Skąd to wiesz?
To przecież nic nowego.
Mam na to dowód.
Czasami myślę, że naszymi największymi wrogami są zdrada i chciwość.
Dużo by mnie to kosztowało.
Biedakowi można tylko współczuć.
Co teraz?
Morderstwo, i to w dodatku popełnione na paladynie, to bez wątpienia jedno z najgorszych
To się nigdy nie zmieni.
Powinien być mądrzejszy.
przestępstw. Morderca na pewno zostanie skazany na karę śmierci.
Żadna wielka sprawa.
Tak jest.
Sorki, niestety nie popatrzyłem na czas, ale mamy chyba około szesnastu minut.
Wie, co jest.
Przyjmijmy sobie piętnaście, więc jeszcze dziesięć minutek.
Nikt nie może występować przeciwko.
No dobra.
Nie może.
W środku co mamy?
Na Innosa, bracie. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś o konsekracji miecza, porozmawiaj z Mardukiem.
To przecież
Niech Innos
Tego jest więcej, wierz.
No spoko, będziemy coś, coś czytać. Myślę, coś się chcemy tam dowiedzieć naturalnie.
Mnie i tak nikt.
Co to jest za klucz i dlaczego on lewituje? To jest ciekawe.
Widzi i słyszy się to i owo.
Powinien.
A, do biblioteki?
Hej, ty!
Czcigodni wojownicy Innosa rzadko zapuszczają się do tych sal. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nikt nie chce wiedzieć.
Pokaż.
Pierścień zwycięstw. E, tworzenie. Nic ciekawego.
Na czym dokładnie polega twoja praca?
Szkole magów w dziedzinie manifestacji sferycznej.
Co to znaczy?
Mniej więcej tyle, że uczę ich, jak przywoływać przeróżne istoty z innych wymiarów lub sfer. Zwykle nazywa się to przyzywaniem, choć ta nazwa nie opisuje w zadowalającym stopniu sztuki wzywania pomocnika.
A to nie nekromanci?
Jestem w posiadaniu pewnych interesujących zwojów magicznych, których nie ma Gorax.
Jak twoje studia?
Wróg ma wiele twarzy. Trudno stwierdzić, która z nich stanowi największe zagrożenie dla klasztoru.
A, ciekawe, znaczy ja się dziwię trochę, że ci magowie ognia mają przyzywanie. No oni powinni się tym brzydzić, to jednak nekromancja. Tak jak Xardas. Xardas, jakby Xardas mógł nam sprzedawać i nas uczyć tego, no to spoko by było, tak?
Hej!
Jestem mistrz Hyglas, strażnik ognia i wiedzy.
Co studiujesz, mistrzu?
Moje badania koncentrują się na ogniu, żywiole Innosa. To wielki dar, a zarazem potężna broń. Zajmuję się tworzeniem run zawierających moc ognia Innosa.
Jakieś wieści?
Hmm, tak. No cóż, prawdopodobnie zauważyłeś te odziane na czarno postacie.
Spotkałem je.
I tu dochodzimy do sedna problemu. Aktualny układ gwiazd jest bardzo nietypowy. Mówiąc konkretniej, konstelacja Woła weszła w koniunkcję z konstelacją Wojownika. Nie muszę chyba tłumaczyć, co to oznacza.
Hmm, no cóż, szczerze mówiąc...
Jasne, rozumiem. Nie będę się teraz wdawał w szczegółowe rozważania na temat takiej konfiguracji. Powiem tylko tyle, że oznacza ona wielkie zmiany. A ja nie lubię zmian. Dlatego chcę, abyś przyniósł mi z miasta pewną księgę, zatytułowaną Boska Moc Gwiazd. Zdobycie jej może wymagać nieco wysiłku, ale jestem pewien, że sobie poradzisz.
Zobaczę, czy uda mi się ją znaleźć.
Dobrze. Dzięki temu będę miał więcej czasu na inne sprawy. Spróbuj załatwić to jak najszybciej. Obawiam się, że czas jest w tej chwili dość cennym towarem.
Dobra. Ciekawe, czy nas coś na regałach jest. O, jest. Drugi krąg. To nas nie interesuje. To jest chyba rozpisanie tylko, co jest w kręgach. No, to jest fajne, jeśli szukamy sobie czarów i jesteśmy magami i używamy czarów. Ja jakbym już miał sobie robić, to jakbym grał bez kuszy. A jakbym grał bez kuszy, to, to wtedy bym sobie zrobił zapewne krąg pierwszy. No to jakaś próba ognia. Nic ciekawego. Oczywiście możecie sobie przeczytać to po prostu zatrzymując, jeśli was to interesuje. Ja jak chcę, to sobie po prostu przeczytam to poza odcinkiem. Nie jest to jakoś ważne ani ciekawe bardzo. E, czwarty krąg, po prostu wypisane jest co jest w czwartym krągu. E, szósty, o właśnie. Nic, nic ciekawego. Lecimy dalej. Już się ciemno robi.
To przecież
Idziemy do Pyrokara? E, wolę na razie nie iść tam, z tego powodu, że może wtedy się zacząć misja z okiem Innosa.
nigdy by mi nie przyszło do głowy.
A mówiąc, że może, to na pewno. Zacznijmy może sobie od biblioteki, ona gdzieś tu jest. Zacznijmy sobie od Babo.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Co tu robisz?
Nie wolno mi z tobą rozmawiać. Naszym przełożonym nie podoba się, kiedy kontaktujemy się z obcymi.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
To nie brzmiało, jakbyś był zadowolony.
No cóż, to znaczy wszystko w porządku, naprawdę.
Nie mów, że to nie
Tylko...
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Och, nie chcę narzekać.
To żadna tajemnica.
No, dalej. Mnie możesz powiedzieć.
I naprawdę nie dasz znać magom?
Czy wyglądam na takiego, który by to zrobił?
W porządku. Mam problem z jednym z nowicjuszy. Ma mnie w garści.
No dalej, wykrztuś to z siebie.
Igaras, tak się nazywa, znalazł moje prywatne dokumenty. Zagroził, że daje magom, jeśli nie będę robił, co mi każe.
Nikt nie chce wiedzieć. Mnie i tak nikt nie pyta.
Co to za dokumenty?
To wyłącznie moja prywatna sprawa.
No dalej, powiedz mi.
To są e, całkiem zwyczajne dokumenty, nic szczególnego.
Nie będę więcej pytał.
Przecież nic nowego.
Mogę ci jakoś pomóc?
Trzymam się od tego z daleka.
Zrobiłbyś to?
To zależy, oczywiście.
Może występować.
Oczywiście, zapłacę ci za to.
W końcu to była jego decyzja.
Ile?
Rzecz jasna, nie mam wiele pieniędzy, ale mogę dać ci zwój z czarem.
Wiedział.
Mam czar leczniczy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Zobaczę, co da się zrobić.
Naprawdę? To się musi udać.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Musi! Musisz się tylko dowiedzieć, gdzie Igaras schował te rzeczy.
Nic tego nie zmieni.
Potem je zakosisz i wszystko będzie w porządku.
Spokojnie, wróć do swoich zajęć. Ja zajmę się resztą.
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
No to tak.
Nikt nie chce wiedzieć.
Pewnie w którejś z skrzyń. Zrobimy sobie save'a. Troszkę już ich mamy. E, I zobaczymy sobie, co jest w kufrach. Mam nadzieję, że nas nie zabiją za to. <laughs> Prawo, lewo, prawo, lewo. No nic ciekawego, ale to wiecie, zawsze, zawsze coś. E, może prześpimy się. O, tak. Koszmary senne.
Chwała Innosowi!
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Koszmary senne są problemem, ale chyba ten ziomek Pyrokar może nas wyleczyć z tego, co pamiętam. Czy Gorax idzie w tą stronę? Chyba gadaliśmy z ziomkiem. Nie pamiętam szczerze. O, tu jest dużo rzeczy. Jest dużo rzeczy do zwiedzenia, które bym chciał zwiedzić. Zacznijmy sobie od tej, bo gadamy z tym ziomkiem.
Hej, ty!
Co? Co się stało? Nie widzisz, że właśnie przeprowadzam niezwykle skomplikowany eksperyment?
Nie chcę przeszkadzać.
Już przeszkodziłeś. Ej, cóż, no mów czego chcesz.
Czy mógłbym się u ciebie uczyć?
Zdradzę ci arkana sztuk alchemicznych.
Czy mógłbyś przyrządzić dla mnie jakąś miksturę?
Czyżbyś wątpił w moje umiejętności? Potrafię przygotować każdą miksturę.
Doskonale.
Nie tak szybko. Wpierw musisz mi dostarczyć odpowiednie składniki, no i zapłacić za odczynniki i robociznę.
Ile żądasz?
Za samo sporządzenie mikstury dziesięć sztuk złota.
Czy możesz przyrządzić?
Oczywiście nie masz odpowiednich składników.
Mhm, ale fajnie, fajnie. A mikstury, ale to pewnie te małe robi.
Nie.
Nie.
Czy może?
Oczywiście.
Tak, oto.
Świetnie.
No powiem, zapewne te małe robi. O, pewnie te esencje. Przeczytamy sobie te książki i będę kończył. Mikstury, o widzicie tutaj, co potrzebujemy. Fajne, możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Nie jest to na tyle ciekawe, żebym to czytał w tym momencie. A to pewnie będzie o many. Mm, dokładnie tak. No i fajnie. Mm, sobie troszkę tutaj porobiliśmy. E, tu się wydaje coś ciekawego. Pajęczyna, pajęczyn. Ale jeszcze mamy dużo do zwiedzenia. Ale to zwiedzimy już w kolejnym odcinku. Widzimy się w następny wtorek o szesnastej. Bądźcie, bo zaczyna się chyba najciekawszy okres w Gothicu dwójce. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Zwłaszcza, że jesteśmy już paladynami. Jeśli nie wiecie, jak zostaliśmy paladynami, oglądnijcie sobie poprzedni odcinek. Mówił do was Barry. Hej!